Zapraszam Cię dzisiaj do wysłuchania Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług, a stanąwszy przy nim rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona.
Benedyktyńskie motto módl się i pracuj wskazuje na pewną równowagę między pracą a modlitwą. Przeakcentowanie pracy prowadzi do pracoholizmu i wskazuje, że dobra wypracowane są najważniejsze. A czy może być odwrotnie, że człowiek cały oddaje się modlitwie, siada u nóg Jezusa, nauczyciela i mistrza, by słuchać, chłonąć, rozważać Słowo Boże. Taką postawę wybrała Maria, dla której spotkanie z Bogiem było najważniejsze, ważniejsze niż praca i krzątanina. Zapracowana Marta robi przed Jezusem scenę, że została sama przy pracy. W odpowiedzi słyszy słowo mistrza. Maria lepszą cząstkę obrała, której nie będzie pozbawiona. Logika Boga jest odmienna od ludzkich oczekiwań, a najlepsza cząstka pozostanie na zawsze tym dobrem, które ma znaczenie na wieczność. Pracoholizm być może ubogaca materialnie, ale okrada z czasu i wolności, z nadziei skierowanej na wieczność. Modlitwa, słuchanie i rozważanie Słowa Bożego prowadzi do kontemplacji, do głębszego poznania Boga, do Bożego spojrzenia na rzeczywistość i do oceny codzienności według ewangelicznych priorytetów.
Właściwie o to chodzi w czas całej ziemskiej egzystencji, aby horyzont nie kończył się na łuku ziemi, ale sięgał dalej, poza doczesność i te mało ważne sprawy, o które martwiła się i niepokoiła Marta, stały się mniej ważne. Jej pretensje, że Maria zostawiła ją samą przy usługiwaniu, Pan Jezus rozwiewa słowem lepszej cząstki, co wskazuje, że Pan Bóg ludzkie czyny mierzy po swojemu. Przykłada im miarę właściwą między tym, co doczesne, a wieczne. Każdy dzień jest nową szansą dla współczesnej Marty i Marii, dla ciebie i dla mnie. Umieć wybrać to, co lepsze, może tylko osoba, która jest blisko Boga, zasłuchana w Jego słowo, zapatrzona w Mistrza, który godzien jest chwili zatrzymania się przy Jego nogach. Człowiek współczesny tłumaczy się, że nie ma czasu dla Boga, na modlitwę, a nawet, że Kościół nie jest mu potrzebny. To tylko puste słowa z pustego serca. Rzeczywistość jest inna. Okaże ją dzień ostatni, kiedy to Pan Bóg odda każdemu według jego uczynków. Każdego dnia proszę Boga, naucz mnie, Panie, trwać na kolanach, oczyma duszy widzieć Twą miłość, ukryć się w sercu i w Twoich ranach, w pokorze dar miłosierdzia przyjąć. Naucz mnie, Panie, trwać na kolanach, wtedy, gdy krzyż cierpienia przytłacza. Ty na Golgocie cierpiałeś za nas. Naucz mnie krzywdy bliźnim wybaczać. Naucz mnie, Panie, trwać na kolanach, w duchu wdzięczności za wszystkie dary. Niech w całym świecie będzie już znana łaska i miłość Chrystusa Pana. Kto się nauczy trwać na kolanach, rozumie ołtarz i krzyż Chrystusa. Kto wierzy w zmartwychwstałego Pana, temu nie groźna żadna pokusa. Módlcie się, w każdej chwili módlcie się, rozmawiajcie z Bogiem stale, wylewajcie przed Nim żale. Tylko On rozumie boleść duszy, obdarza pokojem, każdą łzę osuszy. Tylko naucz mnie, Panie, trwać na kolanach.